No jadą, jadą chłopcy, chłopcy, rada, spadła mu rura.
No nie to. <laughs>
Jaki Jacek?
Jacek, co ty tutaj masz? Pokaż.
Kurwa, pudło.
<laughs> Nie, to niecelnie, nie, <laughs> niecelnie. Jacek przygotował się do zlotu.
Coś tam zajęło.
<laughs> Jacek!
Jedzie.
No ładny, ładny, słuchajcie.
O, ale porysowany.
Gdzie porysowany?
Wgnioty.
Nie, tam. Dobra. Słuchajcie, nie, tam. Progowo bardzo ładny. Ale taki słychać dźwięk nawet tłumiczka fajnie. Progowo bardzo ładny. I tutaj mamy, proszę Państwa, nowego Matiza. Znaczy nowego. Nowy zakup. 48 godzin kolega tutaj ma tego Matiza. No i będzie się brał powoli za niego, chociaż za dużo nie ma tutaj do roboty, bo jest bardzo ładne. Progi oryginalne. Progi oryginalne, wszystko jest w jednym kolorze, było mierzone i proszę zobaczyć, ranty, to wszystko było zabezpieczone i jest nadal bardzo ładne progi,
Słuchaj, sprzedajesz za piątkę, dokładasz drugą piątkę, kupujesz.
ale też dziwny kolor mają te kratki małe. Takie, nie wiem, może ja źle widzę, ale takie bardziej zielonkawe. Takich nie spotkałem jeszcze i raczej są oryginalne. To mogło być kolorystycznie, no różne, jak zależy pewnie jak partia, ale do tej pory czarne i takie te brązowe występowały.
Tu jest wszystko bardzo ładnie. Z tyłu, no proszę, to jest też ciekawostka. Tutaj od kierowcy woda. Częsty przypadek, że ta właśnie lewa noga rdzewieje, ale tutaj tak samo. Wszystko ładnie. Widać, że nieruszone fabrycznie. Nawet ta tapicerka, to wszystko jest w doskonałym stanie. Listwy przy wycieraczce w porządku. Tutaj wszystko, narożniki są w porządku. Jedyna wada to jest tutaj. Tak to wszystko w oryginale. Ze dwie, trzy wgniotki zauważyłem, ale to tak samo nie jest to jakiś minus wielki.
Ale wolałem tym przyjechać, bo wy jesteście. Na czarnych jest. Co ciekawe, dzisiaj
I kolejny rant, no to Mistrzostwo Świata. Te drzwi najbardziej padają, ale jednak tutaj jest
tylko były na tych noszy.
świetnie.
Prawdopodobnie byłby
Zagięcia fabryczne, proszę zobaczyć. No jedynie to trzeba by było popracować nad tymi nóżkami, ale to jest godzinka czasu i jest ładnie. Deska, no deska jest jak zwykle, ma bielactwo, no ale to już tutaj to nikt nie na tym nie zapanuje. Wszystko ładnie tutaj. Do wyczyszczenia tak samo. Proszę Państwa, i to jest też, padło pytanie, w jednych jest to taki mat, a w innych jest to w połysku. No nie wiem, właśnie to też pewnie zależy od partii, a może od tutaj wypustu. Ale tu jeszcze jest bardzo jedna fajna rzecz.
Ale to nie będzie taki, to nie jest.
To jest nalepka internetowego klubu Matiza. To tutaj Rafał, nasz kamerzysta z filmów z trylogii o Jacku, będzie wiedział dużo. No i pewnie wie, kiedy została wydana, bo takiej nalepki jeszcze nie widziałem. Widziałem ten kolor na szybie kiedyś przy FSO. No i to jest nalepka, którą widzę pierwszy raz. No, to jest bardzo ważna nalepka.
Taki jest, taki jeździł. Dziadek przyczepił
Siedzenia bardzo ładne.
Ja na przykład ze swojego naklejki nie zdjąłem, bo
Paweł, dawaj krona tutaj.
były właściciel zobaczył, że rozpozna swojego,
Zobacz, co się dzieje.
Gdzie Crown?
mówię, o nie.
To tak, brakuje Crowna.
Tu brakuje krona.
Tak.
Ale koreczek.
Koreczek jest i nalepka jest tutaj, o.
Może zaraz coś powiedzą ciekawego.
I ta nalepka polska już tutaj.
O właśnie, czy coś tu ciekawego jest?
Który rocznik? Jeszcze raz, 2003.
Trzeci. A to jest ciekawe, bo... Ale nie, bo ja mówię, trzeci.
Na tablicy 22.
A i w Cepiku jest, że jest data pierwszej rejestracji, nie, rok produkcji 2003 i data pierwszej rejestracji jest październik, też 3.
2, 2. 2, 3.
No to 13 październik, tak?
O właśnie, gdzie ten plus jest podłączony? Bo u mnie lata sobie luzem.
Tu brakuje tej.
Ja gdzie?
Gumy.
Ja chyba mam
Kręcą się?
Ale ja mam tam dwa kable.
na zbyciu.
No dwa są.
No.
O, to jest.
Chodź, podejdziemy, zaraz zobaczymy.
To jest blaszka, słynna blaszka, czyli
Ale bezkromna się nie liczy.
spokojnie. Spokojnie, kolega dojdzie i do Crowna. Pogląda jeszcze.
Jak to było? Taki film, taki szorcik mi dzisiaj wskoczył rano. Po czym można warto poznać? Tam ma być blaszka, tu naklejka i coś jeszcze było.
Tak. No ale to ja widzę, jest.
A i to, ale tu niestety nie ma.
I jeszcze tutaj, nie?
No nie ma, ale słuchaj, czy się nie zgadza?
Przy chłodnicy.
Zobacz, jaki masz stan Matiza. Przecież to jest świetny stan, naprawdę.
Ale kapturek zaniża wartość ostro. Brak kapturka.
Paweł daje
Bo ty,
Tak mi się też wydaje, że...
kaptury.
nie, bo słuchaj, tylko tutaj wymaga to wszystko oczyszczenia. Znaczy ja bym tak, tu nowe bym wstawił to. Tego nie, bo tu jest nalepka, ale tą nalepkę łatwo.
Ale czemu nawet? Przecież to można ładnie umyć.
Umyć wystarczy.
No co ty, coś to nie jest niepopękane, można umyć pięknie.
No mówię, słuchajcie, ja mam go 48 godzin, to jeszcze tu nic nie zdążyłem nim
Nie tam.
To, ale to już
zrobić.
Wiadomo.
trzeba dać nowe.
A chłopaki już by się
Nie, no
To,
chcieli zrobić, to miał błysk, ja nie wiem co to jest.
sprayem. Przeczyścić i sprayem ładnie, nie.
Nie.
A pokażcie wy, jaki macie błysk tam, a my się tu
To jest olej zamiast płynu jak coś.
Bo to jest taki słomiany za tego robimy, a potem...
Co bym sobie czyścił?
Ale jego samochód tam filmu tam widziałem, ten czerwony.
no tutaj to, nie, to jest tragedia.
Olej zamiast płynu, pokaż.
No to trzeba wyczyścić chłodnicę.
Ten dziadek to się, tak, tak.
Stał samochód.
Wymienić i wyczyścić.
Tu widzisz, jakie pordzewiałe nawet pod
Żeby tam wyczyścić
No
akumulatorem i tak.
tego piachu.
widzę, ale zobacz, ta rura też tak samo jest to, widzisz.
No tak, a to jest bardzo mocne. No i tutaj te amory ci pokazywałem. To trzeba to moment lać, bo to...
Pamiętam to tutaj, że
Trzeba wyczyścić ten cały.
A tu jaki zlany, ja zobacz. Coś tu puścił farbę.
No, ale to może być. Ale to nie, zobacz, to tutaj nie leci.
Nie,
Nie, nie, no niżej.
To jest niżej.
to wyciek spod miski jest chyba, bo to cały usmolony jest.
Tak.
Spod miski chyba klozetowej.
<laughs>
czymś podjechać.
Nie, słuchajcie, to jest bardzo dobry stan. Opłacało się go kupić. Tylko tu trzeba, słuchaj, ręki teraz. Oryginalne przewody hamulcowe, wszystko.
Nie, on tam trochę miał, przecież otwierał coś. Potem miał ten wypadek z tym garażem, to go tam, znaczy coś spłonęło. No i tam się chyba tak go to zblokowało na ten rok.
Gumeczki te. O, tu jest ładnie ułożona. A ta to była zawsze chyba tak pod takim innym kątem. Tak mi się wydaje, ale już nie pamiętam.
Ale było bardzo sympatycznie.
I tam, bo fajne są te wycieraczki.
Nie widzisz? Niżej, na tym kółeczku. I z tyłu i tak samo.
Pasuje Fiur Matiz, masz?
Wiesz co, dopiero na kamerze zobaczę tam.
I na tylnych ładnie, ty ładnie komplecik i pod spodem. Pod spodem no nie, te dywaniki no. Co? Z tyłu też Matiz, no. Poczekaj, zatrzymaj. Prawa strona i Matiz lewa tam jest.
No tak, rzeczywiście. Czyli to.
Zajebiste.
No tak, dedykacja niemieckich.
No, a tu Lynx, ej. Hinten Lynx strona. Mamy na scenę, rozwalamy i zjeżdżamy.
No i już kończymy bycie na zlocie. Naprawdę super, że nas zaczynają już wpuszczać. Dziękujemy bardzo Cars Legionowo i do zobaczenia za rok na otwarciu. Ładny, ładny. Na poloneziki świetnie, świetnie. Ale... O, tutaj możesz go sobie...
Daj mu!
No.